Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do wykonania nowej pracy. Będzie to ozdoba taka okienna, do powieszenia bądź do zawieszenia też na ścianie. Będzie to praca metodą filet i zaczynam w najszerszej części tej pracy. Później będziemy robić dalszą część od dowiązanej nitki, ponieważ chcę uniknąć dobierania oczek. Na początek będzie to dosyć spore wyzwanie, bo w najszerszym miejscu ta praca jest dosyć duża i nabrałam 370 oczek łańcuszka. I teraz tak, zaczynamy od rządku, który zaczynamy od pełnych krateczek, więc nabieram sobie jeszcze 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, wkłuwam się w czwarte oczko, licząc od słupka i tutaj już wykonuję zwyczajne słupki. Potrzebuję 4 słupki na pierwszą pełną krateczkę. Pamiętamy, że wkłuwamy się oczko przy oczku, żeby po prostu uniknąć takich niefajnych przerw między słupkami w tym pierwszym rządku oczywiście, bo później się wszystko już unormuje, więc na to zwracamy uwagę. Ok, czyli zaczynamy od pełnej kratki. Na pełną krateczkę wykonujemy 4 słupki. Następnie robimy krateczki puste. Żeby wykonać kratkę pustą, nabieram 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko. Pomijam 2 oczka łańcuszka u dołu, a wkłuwam się dopiero w trzecie oczko i z tego trzeciego oczka wykonuję słupek. O. I w ten sposób sobie dalej działam. O. Także na tym opiera się zasada.
Na koniec rządku podam opis, ile jest pełnych krateczek, ile pustych, ile potrzebujemy słupków do wykonania kolejnych pełnych kratek. I bardzo proszę zapisywać sobie właśnie te podane, wyszczególnione elementy. To nam usprawni pracę, będzie też szybciej w związku z tym, więc myślę, że to jest taki dobry sposób. Staram się zawsze też pokazać fragmenty rządków, żeby można było sobie też na bieżąco samemu przeliczyć. Pokazywałam wcześniej, z jakich ja korzystam rzeczy. Szydełko 1,25 i to jest ta cieńsza Ariadna, czyli na 830 metrów. I teraz pamiętajmy też o tym, że jeżeli chcemy uzyskać pracę mniejszą, to właśnie korzystamy z mniejszego, drobniejszego szydełka i z cieńszej włóczki. Także tym samym zaczynamy nową pracę. Mam nadzieję, że się wszystkim Paniom spodoba. Pierwszy rządek ja już mam gotowy. Zaraz przedstawię, jak on wygląda. Proszę sobie zapisać kolejność wykonywanych elementów. Wtedy będzie na pewno ułatwienie. Szerokość w tym największym miejscu to 70 cm, przynajmniej tutaj w moim przypadku przy użyciu takiego szydełka i takiej włóczki, takiego kordonka. Więc tak, aha, jeszcze co jest fajne, jest to praca symetryczna, więc jak dojdziemy do połowy, to po drugiej stronie w odbiciu lustrzanym oczywiście musimy wykonać wszystkie te same elementy. I tak, zaczynam od jednej pełnej kratki, czyli 4 słupki obok siebie. Następnie 5 krateczek pustych. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I dalej tutaj mamy chyba 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, tak, 16 pustych krateczek. Teraz na przemian pełna, pusta, pełna. Następnie 23 kratki puste. I jesteśmy już przy środkowym etapie. Środkowy motyw to 9 krateczek pełnych, a więc 28 słupków obok siebie. I teraz przechodzimy na lewą stronę pracy, więc tak jak mówiłam, odbicie lustrzane. Na początek robimy 23 puste krateczki. Następnie na przemian pełna, pusta, pełna. 16 krateczek pustych.
3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 5 pustych i jedna pełna. I no, w kolejnych chyba 9 jeszcze rządkach jesteśmy w tej samej szerokości. Po czym będziemy zmniejszały o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony, więc będzie nam się ta praca zmniejszać, ale nie ukrywam, że będzie to dosyć duża ozdoba. Ja sobie tak pomyślałam, że to będzie właśnie ozdoba okienna. Drugi rządek, ale zanim jeszcze przejdę do drugiego rządku, bo zapomniałam o tym powiedzieć, proszę zobaczyć, mi zostało tyle łańcuszka po prostu. I na koniec, kiedy będziemy dowiązywały nitkę od drugiej strony, obcinamy po prostu tą pętelkę i to znaczy ten pęczek. Rozsupujemy aż do momentu, kiedy zostaną nam 3 oczka łańcuszka. Dowiązujemy wtedy nitkę i wykorzystujemy, więc nie ma z tym problemu. Lepiej, żeby zostało, niż żeby zabrakło. Natomiast teraz już przejdziemy do drugiego rządku, do opisu drugiego rządku. I tak, na początek zrobiłam 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Więc mamy jedną krateczkę pełną, czyli 4 słupki obok siebie, 5 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, więc początek jest identyczny jak w poprzednim rządku. Następnie robimy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 pustych krateczek. Dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Wykonując kratkę pełną nad kratką pustą, robimy 2 słupki na mostku. I następnie krateczki puste, chyba 22. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, zgadza się. I już jesteśmy w środkowej części pracy. Tu mamy naprzemienne kratki, pełna pusta, pełna pusta, pełna pusta, pełna pusta, pełna. I tych naprzemiennych krateczek jest 9. Przechodzimy teraz na lewą stronę pracy, odbicie lustrzane, więc mamy 22 krateczki puste, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 18 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 5 pustych i jedna pełna. Popatrzmy sobie jeszcze na to, jak wyglądają te rządki. Można sobie włączyć pauzę, porównać pracę.
O, tak. I jeszcze tylko właśnie chciałam pokazać, jak przechodzimy do kolejnego rządku. Przerzucam sobie pracę wtedy na drugą stronę i tak jak mówiłam na początku <clears throat> tego rządku, na pierwszy słupek nabieramy po prostu 3 oczka łańcuszka, natomiast kolejne słupki wykonujemy już w tradycyjny sposób i ten trzeci rządek, początek sobie ponawiamy, więc puste kratki pełne w ten sam sposób wykonujemy, jak to było rządek niżej. Trzeci rządek. Jesteśmy w tej samej szerokości, jeszcze kolejne 6 rządków będzie w tej samej szerokości. Jedna krateczka pełna, czyli 4 słupki, 5 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dwie pełne, czyli 7 słupków, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta, 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Teraz krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 ich wyszło. Środkowa część pracy na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Więc ponowiłyśmy ten fragment. On wygląda identycznie jak rządek niżej. Lewa strona robótki 21 pustych krateczek, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne. 12 krateczek pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 5 pustych, no i jedna pełna. Popatrzmy sobie jeszcze na rządek dla porównania, dla sprawdzenia. Czwarty rządek. I tak, na początek jesteśmy w tej samej szerokości, na początek robię jedną krateczkę pełną, a potem puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 krateczek pustych. Idziemy dalej. 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Jedna pusta, No i 3 pełne, a więc 10 słupków obok siebie. I dalej mamy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ich wyszło. I środkowy element pracy, pełna, dwie puste, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, dwie puste, jedna pełna. <clears throat> I teraz lewa strona pracy, 20 krateczek pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta, 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Tu oczywiście nie pamiętam, ile było, ale już do końca robimy kratki puste i jedną pełną brzegową. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 też tych pustych krateczek tutaj jest. No i zerknijmy sobie jeszcze raz na cały rządek dla sprawdzenia. Tu się tak brzydko ułożyło, ale to jest krateczka pełna po prostu. O. Piąty rządek. Zaczynamy od jednej krateczki pełnej, dalej kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 krateczek pustych. Dwie kratki pełne, 4 puste, pełna, pusta, pełna, 3 puste, no i dwie pełne. Dalej krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Środkowy motyw ponawiamy, czyli robimy tak samo jak było piętro niżej. Pełna, dwie puste, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, dwie puste, pełna. 20 krateczek pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 3 puste, pełna, pusta, pełna, 4 puste, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Do końca już tylko kratki puste i jedna pełna brzegowa i tych pustych tutaj wyszło 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Jeszcze muszę sprawdzić, czy po tej drugiej stronie, bo nie pamiętam. 6, 8, 10, tak, też 15. Ale popatrzmy sobie jeszcze raz na cały rządek.
Dla sprawdzenia oczywiście, żeby się nie wkradła żadna pomyłka. Szósty rządek. I teraz tak. Jesteśmy tej samej szerokości, jedna krateczka pełna na początku, czyli 4 słupki, dalej kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ich wyszło. Następnie dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 3 puste i tutaj mam 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. 3 kratki puste, jedna pełna, znowu mamy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 tych krateczek pustych wychodzi. No i jesteśmy już w środkowej części pracy. Jedna pełna, 5 pustych, jedna pełna, 5 pustych i jedna pełna. Przeskakujemy na część lewą. 19 krateczek pustych, jedna pełna, 3 puste, 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, 3 puste, 2 krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 15 pustych krateczek, no i jedna pełna. Ale spójrzmy jeszcze raz na całość dla kontroli, żeby nie było żadnego błędu. Prawa strona musi zgadzać się z lewą oczywiście, bo jest to praca symetryczna. Siódmy rządek. <clears throat> No i teraz tak. Jedna krateczka pełna, kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 2 puste, 2 pełne, jedna pusta, 2 pełne. Krateczki puste, tu mam 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. I jesteśmy już w środkowej części pracy. Pełna, pusta, 3 pełne, 2 puste, jedna pełna, 2 puste, 3 pełne, pusta, pełna.
20 krateczek, 22 krateczki puste, 22. I znowu wzorek, dwie pełne, pusta, dwie pełne, dwie puste, 3 krateczki pełne. I tutaj mamy 15, czy ja dobrze pamiętam? Tak, 15 krateczek pustych i na samym końcu jedna pełna, ale spójrzmy sobie proszę jeszcze raz. Sprawdzamy również na wizji, czy wszystko się zgadza, bo chcemy uniknąć błędów. Ósmy rządek pracy. I na początek mamy jedną krateczkę pełną, następnie kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ich wyszło. I dalej robimy 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Znowu kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, czyli 26 pustych krateczek następnie wykonujemy. O. I już jesteśmy w środkowej części pracy. Tutaj mam dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków, 4 puste, 7 pełnych, czyli 22 słupki obok siebie. I znowu 4 puste, 2 pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 26 krateczek pustych, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 16 pustych i na samym końcu jedna krateczka pełna. Popatrzmy sobie jeszcze na całość. Dziewiąty rządek pracy, już powoli pojawia się jakiś wzorek. Zaczynamy w tej samej szerokości jesteśmy, zaczynamy od krateczki pełnej, czyli 4 słupki obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pustych krateczek.
I dalej mamy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, jedna pusta i znowu dwie pełne. Następnie krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10. 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków, 3 puste i znowu 3 pełne. Jesteśmy w środkowej części pracy. 5 krateczek pustych, jedna pełna, 3 krateczki puste, jedna pełna, 3 krateczki puste, jedna pełna, 5 pustych, 3 pełne, 3 puste, 3 pełne. I tutaj mamy 10 pustych krateczek. Następnie dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta, 3 pełne i następnie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pustych krateczek i na samym końcu jedna pusta. Tak jest. Jeszcze chciałam sprawdzić, bo nie byłam pewna, ale teraz popatrzmy jeszcze na całość, dla sprawdzenia oczywiście, czy wszystko nam tutaj odpowiada, czy wszystko się zgadza. Ja już skończyłam dziewiąty rządek, ale zapomniałam powiedzieć, że w kolejnym będziemy zmniejszały o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I jak to wykonać? Na początek przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na czwarty słupek i z tego czwartego słupka zaczynamy 3 oczka do góry na początek i tutaj dwa słupki na mostku sobie opieramy oczywiście. No i dalej oczywiście według wzoru działamy, natomiast kończymy też wcześniej, czyli ta ostatnia pusta kratka w rządku będzie dla nas kratką pełną. Mówię tutaj o tym miejscu, tak? Czyli o tym dokładnie. Tutaj będziemy robiły kratkę pełną, więc trzy ostatnie słupki zostawiamy nieprzerobione. No i dziesiąty rządek jest to rządek, w którym zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. Kolejny rządek będzie jeszcze w tej samej szerokości, a potem będziemy zmniejszać. I na początek zaczynamy od krateczki pełnej, potem kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ich wyszło. Następnie robimy 5 krateczek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. No i znowu mamy puste chyba 10.
A nie, 9, przepraszam. 4, 6, 8, 9. 9 krateczek pustych i następnie 5 pełnych, więc 16 słupków, jedna pusta i znowu mamy 5 pełnych. Potem 4 puste, pełna, 3 puste, pełna, 3 puste, pełna, 4 puste, 5 pełnych, jedna pusta, 5 pełnych i tutaj mamy 9 pustych. 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, 20 pustych, jedna pełna. Pamiętamy o tym, że robimy ją chwilkę wcześniej, więc 3 ostatnie słupki zostają po prostu nieprzerobione, więc tak to wygląda. Jeszcze sobie zerknijmy na cały rządek, żeby nie było wątpliwości.